<laughs> Trzeba zrobić sobie śniadanko. Jest 9 rano, wstałem sobie przed chwilą. Zjemy sobie coś, ale wcześniej jeszcze podejdę zobaczyć, jak tu wygląda sytuacja na gospodarstwie. Dużo pracy dzisiaj będzie mnie czekać. O, widzę, że dziadek już wstał. O, widzę, że zrobił też porządek na gospodarstwie. Widzicie, jak te maszyny tutaj ogarnięte teraz? Nawet muszę wam powiedzieć, że jest bardzo ładnie. Podoba mi się to. Czekajcie, podejdę sobie tutaj z drugiej strony gospodarstwa, bo pewnie tutaj też dziadek jakiś porządek zrobił. No zrobił! No praktycznie wszystkie maszyny pochowane. O, patrzcie na to. Tutaj słuchajcie, jedna przyczepka, druga przyczepka, traktor, którym przecież pracownik pracował. Jest też przecież nasza mała laweta. O, ciągnik tutaj pracuje, silnik w ciągniku pracuje. Dobra, to ja go wyłączę. Wygląda na to, że dziadek tym przyjechał przed chwilą i zapomniał go wyłączyć. W każdym razie, słuchajcie, dziadek zrobił porządek na gospodarstwie. Bardzo mi się to podoba. Tylko, kurde, nie widzę jednego traktora. Ciekawe, gdzie on go postawił, bo gdzieś przecież ten zielony Fendt tu powinien być. No ale dobra, zapytam dziadka, gdzie on jest, bo pewnie go gdzieś schował do jakiejś wiaty, jakiegoś garażu, albo nie wiem, co z nim jeszcze zrobił. Może jakiegoś pracownika zatrudnił. W każdym razie przydałby mi się ten Fendt, bo muszę pojechać ogarnąć przecież opryski na polu. No ale dobra, no to nie będziemy się zastanawiać, idziemy do dziadka. Dziadek, ale tu ładnie, naprawdę zrobiłeś niesamowity porządek. Serio mi się podoba.
A co mi tam, zrobiłem swoje. Wstałem o 4:00 i robię od rana. Ręce bolą, ale porządek ma być. Nawet stara kosa ma swoje miejsce.
A powiedz mi, gdzie ty Fendta postawiłeś, bo ja go zostawiłem gdzieś koło wiaty i chyba tam powinien stać, a tu pusto.
Fendt? No, myślałem, że ty go wczoraj odstawiłeś. Ja tylko robiłem porządki i odstawiałem graty. Przecież Fendt wieczorem stał na podwórku.
No nie, no zostawiłem go wczoraj, tak jak mówisz, no kluczyki były w kabinie, pamiętam, bo mi latarka zgasła i szukałem potem.
A, kurza twarz. Nie może tak po prostu zniknąć.
Słuchaj, kamera! Przecież my mamy kamery przy bramie, czekaj, chodź, no to sprawdźmy, co to się stało. Czy dziadek właśnie podejrzewa, że ktoś nam tego Fendta po prostu ukradł? No, nie wiecie, zamontowaliśmy tutaj kamery, jedna jest na domu, druga jest tam w okolicach obory, więc tylko muszę ją jakoś odkopać. Gdzie ja miałem te kamery? Słuchajcie, ja miałem gdzieś to wszystko zapisane. Nie, to nie było tu, ja to zostawiłem chyba na górze w sypialni w jednej naszej szafce, tak mi się wydaje. Okej, dobra, ja se to wezmę, zaraz to odpalimy i zobaczymy, co się działo.
Patrz, patrz, ktoś idzie prosto do niego.
No, ma kaptur, rękawice, ale widzę, że samemu nie odjechał. Ktoś zdjął tablicę albo ją schował. No chyba, że ja jestem ślepy. Zobacz, jak on w ogóle nerwowo działa.
Łajdak jeden. Jak mu w ręce wpadnę, powiem mu, co myślę.
Spokojnie, najpierw policja, potem dziadek, spokojnie, zbieramy dowody. Zrzut ekranu, kopiujemy to nagranie. On odjechał w stronę wsi, więc teraz może być już daleko od nas. Bak paliwa w tamtym ciągniku był prawie pełny.
No, masz rację. Ja jak zwykle bym pobiegł za nim z widłami, ale policji trzeba.
Słuchaj, ja jadę na policję, a ty możesz w tym czasie skosić łąkę, bo nasze kozy bardzo potrzebują trawy.
No, nie ma innej możliwości, ale ja faktycznie muszę podjechać na policję, zgłosić im to, no bo przecież w przeciwnym razie to będzie totalna lipa. Wygląda na to, że ktoś nam po prostu ukradł traktor, ale skoro tak, to ja wezmę sobie tego Mustanga. W ogóle ciekawe, kiedy dziadek pójdzie ogarniać koszenie trawy, podejrzewam, że niedługo. W każdym razie zostawiamy dziadka, mam nadzieję, że on pójdzie tam kosić trawę, ja się przejadę na policję, bo nie mam innej możliwości. Zobaczymy, co mi w ogóle powiedzą. Ja jestem ciekawy, czy oni przyjmą ode mnie tak po prostu zgłoszenie. Nie chcę do nich dzwonić i mówić, jak wygląda sytuacja, bo prawda jest taka, że jest godzina 9 rano, no jeżeli ten traktor został skradziony po godzinie drugiej, no to czy ja zgłoszę tę kradzież 5 godzin po terminie, czy 5,5 godziny, to naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Ten traktor i tak już może być naprawdę bardzo daleko stąd, więc jeżeli ktoś faktycznie działał w bardzo przemyślany sposób, to ja podejrzewam, że ten traktor już po prostu nie jest do odzyskania. No ale dobra, no zobaczymy, no najwyżej może coś z ubezpieczenia dostaniemy. W każdym razie trzeba na tą policję podjechać. Zobaczymy, czy oni będą chcieli jechać ze mną, czy po prostu przyjmą to zgłoszenie tak i tyle. W każdym razie podjedziemy sobie do nich tutaj na spokojnie. Dziadek już kosi trawę, to już widzę, że kosi trawę, więc bardzo jestem z tego powodu zadowolony, bo nasze owce nie mają co jeść. Jedzenie dla owiec skończyło się wczoraj, więc dzisiaj musimy naprawdę tutaj wszystko ogarnąć. Ja tylko pójdę to zgłosić, no i co? No i będziemy robić dalej, no bo chyba trzeba po prostu żyć i tyle. No, myślałem, że przyjmą ode mnie zgłoszenie, a tu guzik, od razu kazali wracać na gospodarstwo, że przyjadą, zobaczą, bo tak naprawdę to oni nie za bardzo mogą przyjąć to na komendzie. To znaczy mogą przyjąć, ale chcieliby podjechać, zobaczyć, jak to dokładnie wyglądało, może jakieś ślady są, więc też mówili, żeby tam nie za bardzo jeździć po tym gospodarstwie i tak dalej. Zobaczą, co się tak naprawdę działo. No nie wiem, jaki to jest sens w tym momencie, jeżeli to już 5 godzin temu było. Rozumiem, żeby to miało być 10-15 minut, no ale trudno, no spaliśmy, nikt z nas tego nie zauważył. Ale skoro tak, no to znaczy, że policjanci za chwilę pewnie do mnie przyjadą, zobaczą, jak wygląda sytuacja. Dobra, zwolnię trochę, bo jeszcze mandat dostanę tutaj przy okazji, a przecież aż tak mi się nie spieszy. Ja w ogóle wziąłem sobie tego Mustanga, bo wydawało mi się, że on będzie miał te normalne kierunkowskazy, ale patrzcie na to, on też ma czerwony kierunkowskaz, ale to jest Mustang, który legalnie jest zarejestrowany na czerwonym kierunkowskazie, dlatego że w momencie, kiedy on był pierwszy raz rejestrowany w Polsce, no to jeszcze nie było wymogów żółtych kierunkowskazów. Taką informację gdzieś tam kiedyś uzyskałem, więc to jest chyba jeden z niewielu pojazdów, który faktycznie może być tak zarejestrowany. Swoją drogą kiedyś widziałem jakieś stare Porsche, ale to naprawdę było bardzo stare Porsche, które właśnie było z czerwonym kierunkowskazem i podobno było legalnie zarejestrowane. No ale tutaj mamy Mustanga naprawdę starego, no i taką informację uzyskałem w tym całym wydziale. Tak czy inaczej, wrócimy sobie na gospodarstwo. Może nawet nie będę tam wjeżdżał, żeby przypadkiem tych śladów nie zatrzeć. No już tam trochę pojeździłem, ale dobra, zostawmy to w takim razie. No i co? No czekamy na policję. No i czekamy, czy oni w ogóle przyjadą. Mam nadzieję, że tak. W międzyczasie zapraszam was na drobne ujęcie z kamery dziadka. Tam sobie dziadek siedzi w środku i kosi trawę. Zobaczcie, on kosi trawę i kosi chwasty, bo tutaj jest ta nowa łąka dziadka, o której jeszcze tak naprawdę w ogóle wam nie opowiadałem, ale dziadek już też wspominał w rozmowach, że kupił nową łąkę. Wydał na nią naprawdę dużo pieniędzy, bo ponad 100 tysięcy złotych, nawet nie wiem, czy nie około 130 tysięcy. W każdym razie na tej łące rośnie sobie trawa. No, jak na każdej łące rośnie sobie trawa, ale tutaj rosną jeszcze dodatkowo chwasty, oczywiście o których dziadek też zapomniał.
Mamy więc chwasty, mamy więc trawę, więc dziadek zaczyna tutaj kosić, niech sobie ogarnia wszystko jak należy. No i my potem przyjedziemy, ogarniemy tutaj ładne sianokosy, kozy będą miały co jeść, kozy będą zadowolone, a docelowo ja nie wiem, czy część tego terenu nie wykorzystam na powiększenie gospodarstwa, ale to już jest melodia przyszłości, tym zajmiemy się nieco później. Chodźmy na razie zobaczyć, czy przypadkiem policja nie wróciła już na gospodarstwo. O, tak sobie biegnę i biegnę i widzę, że dziadek już też tutaj wrócił i dobrze w sumie, dlatego że jak widzicie przyjechał pan policjant, będzie pewnie się zastanawiał, co się tutaj dzieje, no to co, no trzeba z nimi pogadać.
Dzień dobry. To tutaj było zgłoszenie kradzieży traktora?
Tak, w nocy nam ukradli Fendta o 2:17. Mamy wszystko nagrane na kamerze.
Proszę opisać. Kiedy ostatni raz widzieliście maszynę?
Wczoraj wieczorem stał tu, koło wiaty. Kluczyki zostały w kabinie, bo myślałem, że rano ruszę w pole, a dziś pusto.
Zapis z monitoringu pokazuje, że gość wszedł na podwórko, miał kaptur, rękawice, wsiadł, odpalił i pojechał, jakby to był po prostu jego ciągnik. Nie spieszył się, no spokojnie wyjechał na ulicę i pojechał gdzieś dalej.
Tablice rejestracyjne były na ciągniku?
Tak, były, ale wygląda na to, że ktoś je albo zakrył, albo zdjął, albo kamera nie do końca złapała, bo nie widzę, no ale przecież pamiętam numery rejestracyjne, to nie problem.
A ślady opon? Ktoś coś ruszał tutaj po kradzieży?
Nic nie ruszaliśmy. Jak zobaczyliśmy, że nie ma traktora, to od razu na kamerę i telefon do was. Ślady muszą być, bo świeży piach tu wysypany.
Dobrze. Zabezpieczymy teren. Zrobimy zdjęcia. Proszę mi jeszcze podać numery WIN i szczegóły maszyny.
Fendt 724 zielony z żółtymi felgami. Numer WIN mam zapisany w dokumentach, więc za chwilę go przygotuję. Mamy też faktury zakupu serwisowe i tak dalej, więc wszystko przyniosę, będą tam dane tego ciągnika.
W porządku. Sprawdzimy okoliczne drogi, punkty z monitoringiem, damy znać patrolom. Traktor tej klasy nie rozpłynie się bez śladu.
Obyście znaleźli, bo jak ja znajdę pierwszy, to z widłami pójdę, a nie z długopisem.
Lepiej nam to zostawić, proszę pana.
No, chyba nic nie poradzę. Muszę skołować jakiś nowy traktor, bo przecież nie wiadomo, czy tamten się znajdzie. Nawet jeżeli się znajdzie, no to pewnie będzie w bardzo złym stanie, no bo przecież traktor po kradzieży to i tak już jest katastrofa. Tak czy inaczej, tamten Fendt i tak był do wymiany, więc można powiedzieć, że strata jest odrobinkę mniejsza, no ale to i tak boli, że ktoś po prostu postanowił sobie ukraść nasz traktor. Podjadę do handlarza, zapytam się, jak w ogóle wygląda sytuacja, bo ja przecież mam do sprzedaży mnóstwo towarów. Dziadek w tym momencie jeździ, ogarnia koszenie trawy, no ale drugiego ciągnika nie ma. Bez drugiego ciągnika to naprawdę ciężko na tym naszym gospodarstwie teraz. Tutaj to by się w ogóle przydał jeszcze trzeci, no ale przecież w tej chwili to nie wezmę leasingu jeszcze na trzeci ciągnik. Zobaczymy, co będzie z tamtym, zobaczymy, czy w ogóle, jak było z ubezpieczeniami, bo wiecie, co też jest lipa, bo dziadek na pewno oczywiście ogarnął ubezpieczenie OC, ale wydaje mi się, że mieliśmy też malutkie, ale jednak ubezpieczenie AC, które powinno pokryć całkiem sporą stratę w przypadku właśnie kradzieży, zniszczenia lub szkody całkowitej. Tak czy inaczej będę musiał sprawdzić te wszystkie papiery, jak wygląda sytuacja. Najpierw podejdę do handlarza, zapytam się, czy nie mają jakiegoś nowego traktorka w leasing, bo przecież za gotówkę nie kupię, no bo musiałbym brać kredyt, no ale może w leasingu coś takiego byśmy znaleźli.
A, dzień dobry, dzień dobry. Sytuacja jest taka, że ukradli mi Fendta w nocy. Zostałem praktycznie z niczym, a robota czeka. No mam tylko jeden traktor, w którym swoją drogą siedzi dziadek w tej chwili. Potrzebuję czegoś na już, najlepiej w leasing i warunek konieczny, musi mieć przynajmniej 300 koni.
O kurcze, to niedobrze, złodzieje coraz bardziej bezczelni, współczuję, naprawdę, ale proszę się nie martwić, mamy sprzęt dostępny od ręki.
I co, macie coś na placu? Bo nie za bardzo mam czas na czekanie miesiącami.
Jest świeży Steyr Absolut CVT, bardzo mocna maszyna w pełnym wyposażeniu, klimatyzacja, GPS, bezstopniowa skrzynia. To jest ciągnik, który nie zawiedzie. I co najważniejsze, stoi gotowy, może pan go odebrać praktycznie od razu po podpisaniu umowy.
No brzmi dobrze, a w leasingu jak to by wyglądało?
Leasing operacyjny do 60 miesięcy, pierwsza wpłata symboliczna, około 14 tysięcy. Rata zależy od długości umowy, ale przy 5 latach wychodzi w granicach 7 tysięcy złotych miesięcznie. Po spłacie może pan go wykupić za symboliczną kwotę końcową.
No tanio nie jest, ale skoro i tak nie mam czym teraz pracować, no to muszę działać. A gwarancja i serwis w cenie?
Tak, pełen pakiet. Do tego ubezpieczenie od kradzieży, bo rozumiem, że teraz to dla pana szczególnie ważne.
<laughs> No teraz to będę na noc traktory łańcuchami do stodoły przypinać.
A my zadbamy, żeby miał pan spokój. Jak się zdecyduje pan dziś, jutro mogę podstawiać traktor pod gospodarstwo.
No patrzcie na to, 14 213 zł. Tyle musiałem zapłacić za wstępną ratę. No ale mamy tak naprawdę pięknego Fendta. Jest to Fendt, słuchajcie, full opcja. Naprawdę full opcja. Tu jest dosłownie wszystko. Czekajcie, jak ja sobie podejdę, to mogę nawet drzwi otworzyć. I to jest naprawdę fajna rzecz. To mi się podoba. Chodźcie, wejdźmy sobie do środka. Pokażę wam, jak to wygląda. Czy ja w ogóle tu mogę coś zrobić oprócz otwierania tych drzwi? No te drzwiczki mogę sobie otworzyć, a poza tym nic. A nie, tu jeszcze z tyłu, patrzcie, możemy sobie otworzyć. O, pięknie, ale to się daleko otwiera, ale ładnie to wygląda, już mi się podoba, dobrze. No to co, odpalamy w takim razie tego Steyera, odpalamy traktor i możemy jechać. Słuchajcie, piękny nowy traktor, naprawdę piękny nowy traktor. Jest to nowiutka maszyna, która stała tutaj na placu, która została zamówiona przez innego rolnika, ale nie została odebrana w terminie i to jest ciekawa rzecz. W ogóle jest to full opcja z tego względu, że jest to najmocniejszy silnik, patrzcie na to, dodatkowo są szerokie koła. To też jest rzadka sytuacja, rzadka konfiguracja. Mamy też okno panoramiczne, które moim zdaniem jest totalnie bezsensowne tutaj w tym momencie, no bo raczej jak wsiadam do traktora, to nie po to, żeby oglądać sobie niebo, no ale skoro ktoś już wybrał okno panoramiczne w tym momencie, w tym modelu, no to dobrze, no dostałem, można powiedzieć, delikatną promocję na to, no bo mimo wszystko ta wpłata własna powinna tam mieć 15 500, była troszkę tańsza, no ale przynajmniej mam traktor, no 302 konie, czyli tak naprawdę moje wymaganie zostało spełnione. Liczyłem na coś, że uda się zdobyć jakieś 350 koni może w tych pieniądzach, no ale wiecie, no jak mi ukradli traktor i miałem do wyboru tak naprawdę trzy modele, tam mi jeszcze dwa potem pokazał, no to nie miałem innego wyjścia, no musiałem coś takiego wziąć.
Dobra, zostawmy w takim razie teraz to wszystko, co tam mówiłem wcześniej. Teraz pasuje się zająć, no właśnie, czym się tutaj trzeba zająć? Teraz tak, trzeba się zająć odchwaszczaniem. Pasowałoby, słuchajcie, zająć się też tymi kankami mleka. Patrzcie, jest ich naprawdę dużo. Zastanawiam się właśnie, co z nimi zrobić, bo chyba potrzebuję odrobinę pieniędzy, więc ja mam teraz taki pomysł. Niech dziadek kosi tą trawę, bo widzę, że on sobie cały czas dobrze radzi. Widzicie, tam traktor w oddali jeździ sobie cały czas, więc zrobimy to tak. Ja podjadę tutaj, załaduję teraz te wszystkie kanki koziego mleka, bo tego jest naprawdę dużo. O, zrobimy to w ten sposób. Przejadę z tym prosto do szklarni. Ile tego tu w ogóle będzie, bo wydaje mi się, że tego jest naprawdę sporo. Patrzcie na to. Aha, tylko że ja to źle ładuję. Moment, to trzeba inaczej załadować. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Spróbujemy to załadować inaczej, warstwowo, bo jeżeli ja to będę ładował w ten sposób, to zaraz mi się to na pewno gdzieś wywali. 7000 litrów koziego mleka. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo dużo. Doładowałem do tego jeszcze 5 kanek i mamy w sumie 12 tysięcy litrów. Czy ja to przejadę? Przejadę, przejadę, przejadę. Dobrze, 12 tysięcy litrów. W ten sposób, dobra, tutaj tak delikatnie po tym polu objedziemy sobie to wszystko. 12 tysięcy litrów, tyle będę w stanie od razu przeładować koziego mleka prosto do naszej fabryki. Widzę, że dziadek tam kosi, dobrze mu idzie, ale jeszcze tutaj będzie miał do skoszenia tą resztkę. Czytałem wasze komentarze, pisaliście mi tutaj, że jest straszna betonoza na tym gospodarstwie, zgodzę się. Mam w planach zrobić tu ładny płot, chciałbym tutaj posadzić parę drzewek takich, żeby ładnie to wyglądało, no ale na razie jeszcze tego nie zrobiłem, tak czy inaczej, muszę jakoś tutaj sobie poradzić. Teraz jesteśmy bez ciągnika. No powiem wam, że tamten Fendt mnie denerwował też z jednego prostego powodu. On jakoś dziwnie się sterował, dziwnie się nim jeździło, po prostu wiecie, koła się nie prostowały tak, jak się prostować powinny, jeździło się nim ciężko, wyglądało to co najmniej tak, jakbym jeździł jak jakiś pijany. No ale teraz przynajmniej będzie prościej. Mam tylko nadzieję, że jednak tamten ciągnik się znajdzie cały i zdrowy, żebyśmy chociaż odzyskali za niego trochę pieniędzy. No a jeżeli nie, no to będzie, słuchajcie, lipa stulecia. Tak czy inaczej, muszę oj, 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 żebym ja zaraz nie przestawił tutaj zawieszenia w tym nowym sztajerku, bo będzie lipa podwójna. Podjadę tutaj i wrzucę, słuchajcie, to kozie mleko prosto do fabryki, prosto do mleczarni. Ostatnio sprzedawałem kozie mleko, ale teraz zdecydowałem, że po prostu ja je tutaj od razu dostarczę. Spróbuję załadować również, czekajcie, co tutaj mamy? Tu mamy kozie mleko w butelkach. No właśnie, tu mamy kozie mleko w butelkach. Pasowałoby to, słuchajcie, pojechać sprzedać, tak mi się coś wydaje. Czy tu jest wszystko kozie mleko w butelkach? Tutaj 5 palet? Tak, 5 palet koziego mleka w butelkach. Więc pojedźmy to sprzedać. Zobaczmy, ile za to w ogóle dostaniemy. Gdzie jest kozie mleko w butelkach? Tutaj już na literkę K, kozie mleko w butelkach. Ile za to płacą? 6564 w małym kiosku rolniczym. Mały kiosk rolniczy? Nie. Sklep osiedlowy Twój Koszyk dzisiaj oferuje nieco większe pieniądze. Tamten mały kiosk rolniczy to jest po prostu ten kiosk, który sobie postawiłem jakiś czas temu. To jest to miejsce, gdzie ludzie mogą sobie do mnie przyjść i kupić prosto od rolnika, ale widzę, że chyba jest jakiś niedobór towaru w tym sklepie osiedlowym tutaj. Patrzcie, tam jest sklep osiedlowy Twój Koszyk, on chce teraz zapłacić ponad 6600 zł za 1000 litrów. To jest naprawdę dobra stawka. To są dobre pieniądze, więc ja z tego skorzystam. Ja po prostu im to zawiozę tutaj. Myślę, że tak trzeba będzie zrobić. Jeszcze nie tu, jeszcze nie tutaj. Tu, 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 tu. O, w ten sposób. Ja sobie tak podjadę.
I zrobimy pyk. Dobra. 33 tysiące złotych. Tyle dostałem za kozie mleko. To jest oczywiście bardzo dużo jak na kozie mleko, tym bardziej, że cała reszta siedzi i teraz będzie się produkować. Natomiast ja podjadę sobie jeszcze w inne miejsce. Podjadę teraz do tartaku. Oj, ty żółty potworku, czemu mi wymuszasz pierwszeństwo na mnie? Przecież ty masz tu stopa jakiegoś, kurde, jeszcze wypadek jakiś. No tak, i najbardziej ucierpiał w sumie ten jadący z naprzeciwka Skodą Enyaq. No trudno, zdarza się. Podjadę sobie od razu do tartaku, bo wiem, że w tartaku jest też bardzo dużo palet, które można by było odebrać, które można by było spieniężyć. Tak się zastanawiam właśnie, jak do tego tematu podejść, bo w tym momencie, popatrzcie, mamy 94 tysiące złotych na koncie. Dziadek przez ostatnie miesiące też znowu był w lesie. To jest akurat coś, co dziadkowi wychodzi. No, zrobił dziś porządek, był w lesie, napełnił ten tartak do granic możliwości, ale poza tym, no, zdarzało mu się, że pewne rzeczy robił tak, powiedzmy, po łebkach. No jednak będziemy mieli bardzo duże straty w związku z tym, że niestety rosną chwasty. Ładujmy w takim razie te wszystkie palety. Ja spróbuję je jakoś tutaj delikatnie przestawić. Może tą drewnianą belkę. O, tak, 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 bardzo dobrze. Patrzcie, drewniana belka się tu pojawiła. Też pojawiły się deseczki. Nie chcę teraz, wiecie co, bawić się z paletami zrębków. Także ja te palety ze zrębkami odrobinkę sobie tu przesunę. Tak, wrzucimy je gdzieś w to miejsce. Tutaj będzie jedna paleta, o się kolejne, to oj, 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 ale się zrębków teraz tutaj pojawiło, no trudno, dobra. To chyba będzie trzeba jednak te zrębki stąd wywieźć, tak mi się coś wydaje. Spróbuję je tutaj jakoś załadować, no nie, no jak załaduję to w ten sposób, to będzie lipa totalna, bo zaraz to przecież tych zrębków to się tu... Nie no, źle jest, źle, źle. Może tu uda mi się zawrócić jednak. Ciekawe, czy się uda. Nie chcę brać tych zrębków, bo tych zrębków nie sprzedam w prosty sposób i znowu będzie trzeba je przeładowywać, znowu zmarnuję na to kupę czasu, a szczerze mówiąc nie chce mi się tego robić. Wolałbym to gdzieś to inaczej wywieźć. Zróbmy to tak, ja to teraz tu wyładuję. O, i teraz spróbuję to załadować po prostu w ten sposób, tylko kurde, nie. To się źle ładuje, to się źle ładuje, czekajcie, wyładuję to. Spróbuję to załadować jeszcze raz, tym razem będziemy ładować, o, w ten sposób, patrzcie, takie piramidki tutaj naładujemy. No i teraz to zaczyna wyglądać zdecydowanie lepiej, bo jest mało tych palet, znaczy dużo, dużo palet udało się załadować. Jeszcze kolejne, wchodzą, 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 dobra, będzie więcej palet tutaj załadowanych. Jeszcze sobie te małe tutaj przerzucę teraz. Ciekawe, czy na stare miejsca by one się wrzuciły, czy nie. No chyba tyle. Chyba tyle, no nie wygląda to idealnie. No nie wygląda to idealnie, ale myślę, że nie można narzekać. No 10 tysięcy zrębków, 10 tysięcy litrów zrębków udało się załadować, 5 tysięcy drewnianych belek, 8 tysięcy desek i 6 tysięcy długich desek, więc ja to teraz jadę sprzedać. No i zobaczymy, ile na tym zarobimy. Prawie przestrzeliłem wjazd do sklepu, ale dobra, udało się. Dużo będzie za to kasy, naprawdę dużo będzie za to kasy. Patrzcie na to, jest dużo, jest 107 tysięcy złotych. Mamy jeszcze kilka palet, dokładnie 10, nawet więcej niż kilka. Myślałem, że jest ich tu odrobinkę mniej. 10 palet, żeby mi się teraz to tylko nie chciało tutaj wywrócić, ale idzie dobrze. I teraz patrzcie na to, mamy 10 palet, ja te 10 palet zawiozę sobie prosto do magazynu, bo przecież nie ma innej możliwości. I wydaje mi się, że jedyne co powinienem teraz... Nie, nie wywróć się, nie wywróć się!
O, jak dobrze, że ktoś tutaj miał płot i bramę. Ta brama mnie tutaj uratowała, słuchajcie, naprawdę byłoby bardzo źle, gdybym się tutaj wywrócił, bo nawet nie miałbym za bardzo drugiego ciągnika, którym byłbym w stanie postawić się na koła. Dobrze, spróbuję skręcić tutaj w lewo teraz bardzo powolutku, ostrożnie. Podoba mi się ten traktor, podoba mi się ten Steyr, naprawdę bardzo ładny traktor. Tylko problem polega na tym, że... No, że jakoś tak ja chyba nie umiem jeździć tutaj tym zestawem. Mam też bardzo źle załadowaną teraz tą przyczepkę. Powinno być to zupełnie inaczej, ale spróbuję tutaj jakoś wjechać zwolnię, bardzo, bardzo mocno. I teraz tak, powstaje jeszcze pytanie, jak powinienem nakarmić te moje owce. Wydaje mi się, że powinienem przede wszystkim dostarczyć im to jedzenie po prostu tu i teraz. To jest najważniejsze, dostarczyć im jedzenie, a potem będziemy się martwić, co dalej. Więc ja bym zrobił chociaż ze dwie bele. Chyba to jest dobry pomysł, żeby zrobić ze dwie bele, a potem po prostu zrobimy całą resztę i to, nie wiem, sprasujemy albo coś innego tu zrobimy. Zostawiam w takim razie przyczepkę. Dziadek, widzę, skończył i zostawił tutaj traktor z kosiarką. Okej, no zostawił sobie, niech mu będzie. Ja w takim razie muszę teraz znaleźć jakąś maszynę, którą to zbeluję, no bo nie ma innej możliwości. Czekajcie, czy ja mam tu w ogóle jakąś zgrabiarkę? Nie wiem, czy mi się chce iść po zgrabiarkę, szczerze mówiąc, bo ja muszę dostarczyć tutaj po prostu jedzenie. To jest najważniejsze. Gdzieś zostawiłem na pewno tutaj prasę. Jest. Dobrze, prasa jest. To ja sobie tą prasę tutaj wezmę. Dziadek, jak widzicie, wrócił zadowolony, to jest dobra wiadomość. I teraz tak, cofniemy sobie tu. Tutaj jest akurat siano jeszcze troszeczkę w tej prasie, ale to żaden problem. Nawet nie będę chyba tego zgrabiał, szczerze mówiąc, chociaż mam świetną zgrabiarkę, mogę ją wykorzystać, ale nie będę tego robił, bo nie mam na to czasu. Trzeba będzie po prostu bardzo sprawnie i bardzo szybko tutaj ogarnąć przynajmniej dwie bele. Myślę, że tak. Myślę, że z dwie bele. Wiecie co, podjadę sobie tak środkiem, bo przecież ta trawa i tak tutaj nie skiśnie, i tak nic się jej nie stanie. Zrobimy sobie dwie bele, będą one leżeć na polu. Dwie bele dadzą mi, nie wiem ile, z 10 tysięcy litrów? Wtedy już w takim razie moje kozy będą miały co jeść i będę mógł się zająć całą resztą. Czyli wtedy będę mógł się dopiero doktoryzować, jak to wszystko zgrabić, jak to wszystko ogarnąć, jak to wszystko zrobić wydajnie, a najpierw to ja faktycznie potrzebuję zrobić te dwie bele. Niech już kozy mają co jeść, a potem będziemy gasić inne pożary. No, pierwsza bela już została wyprodukowana, to jest akurat dobra wiadomość, ale oczywiście ona jeszcze nie wystaje z tej mojej prasy, to się dopiero stanie dopiero za chwilę. Zbieramy od razu trawę na drugą belę i jak będą dwie, to ja spróbuję zrobić to tak, że podjadę po prostu tą prasą bezpośrednio w okolice zagrody dla owiec i tam spróbuję się rozładować. Mam nadzieję, że mi to zadziała. Mam nadzieję, że chociaż jedna bela w ten sposób wypadnie, bo to by spowodowało naprawdę fajne rzeczy. Bo będą już miały kozy co jeść. Ale zobaczcie tutaj na to rondo. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Muszę iść do gminy, tylko nie mam na to w tym momencie czasu, ale ja muszę iść do gminy, dopytać się, co tak naprawdę się tutaj dzieje, kto podjął decyzję o tym, że rondo zostało zlikwidowane, że moja droga tak naprawdę dojazdowa w tym momencie jest nieczynna Kto podjął taką decyzję? Dlaczego? I co z tym wszystkim ma wspólnego sąsiad z Warszawy? Bo mnie się wydaje, że on naprawdę duży bałagan tam robi. Ja mam wrażenie, że to on psuje tą drogę po to, by po prostu nie miał ruchu pod domem. No bo jednak tutaj ta droga jest taka, wiecie, duża, potężna. Nie wiem, co się tutaj dzieje, jakieś dziwne rzeczy. Będę musiał iść do gminy, dowiedzieć się, dopytać, bo w ogóle mi się to szczerze mówiąc nie podoba. Nie po to gmina zbudowała tą drogę tutaj, by teraz ta droga była nieczynna. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że gmina tę drogę po prostu odbuduje, a jak nie, to nawet niech ją z powrotem wrócą do mnie, to sam se to zrobię. No zarobię te 200, 300, 400 tysięcy, wydam te pieniądze i po prostu zrobię drogę z prawdziwego zdarzenia. Ale dobra, zostawmy na razie kwestię drogi, bo jak widzicie mam już 94, 95% napełnienia mojej prasy. Tej trawy to tutaj tak naprawdę w ogóle z pola nie ubyło, no ale jeżdżę tak trochę bez sensu, no bo widzicie, że no nie ma tutaj jakiegoś ładu i składu, powinienem wjechać tutaj z grabiarką. W każdym razie teraz, teoretycznie mam zrobione dwie bele. I te dwie bele planuję teraz dostarczyć prosto do zagrody dla kóz. Zrobimy to tak, podjadę sobie gdzieś tutaj. O, może jeszcze dalej, może dalej, bo tutaj trzeba to będzie dobrze wyładować, żeby mi te bele nie wypadły. Podjadę sobie w ten sposób. O, może jakoś tak. Teraz sobie delikatnie cofnę. O, będzie, będzie, będzie. I teraz tak. Rozładuję to. I ta bela powinna tu wpaść. Okej, oj, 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 jak mnie tutaj w tym momencie aż odbiło, ale dwie bele wpadły. Dwie bele wpadły, a to, słuchajcie, oznacza, że mamy tak naprawdę rozwiązany główny problem. Owce nie miały co jeść, a teraz owce mają 13 tysięcy litrów trawy. Mogą na spokojnie się rozwijać, ich zdrowie nie będzie w tym momencie mniejsze, to jest akurat bardzo ważna informacja, także zdążyłem. Owce zostały nakarmione, natomiast ja teraz muszę zająć się całym rozgardiaszem na gospodarstwie. Będę musiał puścić pracownika na pole, tamto dalsze, na duże pole, tam będzie się trzeba oczywiście zająć przede wszystkim jeszcze odchwaszczaniem, no ale teraz już mam traktor, więc na spokojnie będzie można to zrobić. Ale to zrobimy już w kolejnym odcinku, więc jak nie chcesz przegapić, to zostaw suba z dzwoneczkiem. Do zobaczenia!